Rozdział 40. Po tych wydarzeniach podczaszy króla Egiptu i jego piekarz dopuścili się wykroczenia przeciwko swojemu panu, królowi Egiptu. Faraon więc rozgniewał się na obu swoich dworzan, na przełożonego podczaszych i na przełożonego piekarzy. I oddał ich do więzienia w domu dowódcy straży, na miejsce, gdzie Józef był więźniem. A dowódca straży oddał ich pod nadzór Józefa, który im służył. I przebywali jakiś czas w więzieniu. Pewnej nocy obydwaj, podczaszy i piekarz króla Egiptu, którzy byli więźniami w więzieniu, mieli sen, każdy inny, według swego tłumaczenia. A Józef przyszedł do nich rano i spostrzegł, że są smutni. I zapytał dworzan faraona, którzy byli z nim w więzieniu, w domu jego pana: Czemu macie dziś tak smutne twarze? I odpowiedzieli mu: Śnił się nam sen, a nie ma nikogo, kto by go wytłumaczył. Józef powiedział do nich: Czy nie do Boga należą wytłumaczenia? Opowiedzcie mi, proszę. Wtedy przełożony podczaszych opowiedział swój sen Józefowi. Śniło mi się, że przede mną była winorośl. I na winorośli były trzy gałązki, a ona jakby wypuszczała pąki i wychodził jej kwiat, i jej grona wydały dojrzałe winogrona. A kubek faraona był w mojej ręce. Wziąłem więc winogrona i wyciskałem je do kubka faraona i podawałem kubek w ręce faraona. Wtedy Józef powiedział mu: Takie jest wytłumaczenie tego snu. Trzy gałązki to 3 dni. Po 3 dniach faraon wywyższy twą głowę i przywróci cię na twój urząd. I będziesz podawał kubek faraona w jego rękę jak dawniej, gdy byłeś jego podczaszym. Tylko wspomnij na mnie, gdy się będziesz miał dobrze, i wyświadcz mi, proszę, tę przysługę i wspomnij o mnie faraonowi. I uwolnij mnie z tego domu, bo siłą uprowadzono mnie z ziemi hebrajskiej. A do tego nic złego tu nie zrobiłem, żeby mnie wrzucono do tego więzienia. A przełożony piekarzy, widząc, że dobrze wytłumaczył sen, powiedział do Józefa: Ja też miałem sen, a oto 3 białe kosze na mojej głowie. A w najwyższym koszu były wszelkie rodzaje pieczywa dla faraona, a ptaki jadły je z kosza, który był na mojej głowie.
Wtedy Józef odpowiedział: Takie jest wytłumaczenie snu. 3 kosze to 3 dni. Po 3 dniach faraon zetnie ci głowę i powiesi cię na drzewie, a ptaki będą jadły twoje ciało. A trzeciego dnia, w dniu urodzin faraona, urządził on ucztę dla wszystkich swoich sług i w ich obecności kazał sprowadzić przełożonego podczaszych i przełożonego piekarzy. I przywrócił przełożonego podczaszych na jego urząd, aby podawał kubek do rąk faraona, a przełożonego piekarzy powiesił, jak im Józef wytłumaczył. Jednak przełożony podczaszych nie pamiętał o Józefie, ale zapomniał o nim.